Zanim zaczniemy odcinek, to chciałbym was tylko przeprosić za pewną rzecz, ponieważ nagrał mi się dźwięk z gry podwójnie, za co przepraszam, postaram się to jakoś teraz w montażu naprawić, żeby to brzmiało jakoś trochę lepiej, I guess. Od następnego odcinka będę tego pilnował, żeby to się nie powtórzyło, będę sprawdzał dokładnie, czy wszystko się dobrze nagrywa i teraz zapraszam was do oglądania. Jeszcze raz przepraszam. Czy będzie jakaś cutscenka? Oczywiście, że tak.
Co to było?
Szukałeś? Znalazłeś.
Dobra, do dzieła. Hej! Ty! Nie chowaj się w ciemności! Wyłaź i zmierz się ze mną! Jestem Kao, syn Kobiego. Przyszedłem tutaj skopać ci tyłek i żuć gumę. I skończyła mi się guma. Szczerze mówiąc, myślałem, że będziesz bardziej imponujący. No chodź! Zakończmy to. I to tu i teraz. A może terror skopie tyłek tobie?
Aha, czyli od razu, okej. W ten sposób. O Jezu. Jak to się grało? Okej. Na razie unika... O, a, bo to był on. No mu szybko do HP. O, P spada. Dobra, jak na razie jest Chillera i Utopia. No nie mogę mu... Aj. Aha, już... Aha. Już mi dwa obrażenia zadał, super. Świetna gra. No i co? O, okej. Tak też można. Że co, że mam na niego to zrzucić? Nie. Ja pierdzielę, nie pamiętam. O, to okej, to pamiętam. Że... Czekaj, co ja mam tu zrobić? Nie, ser... Ała! A. Well, okej. Ale nie, serio, co ja mam tu zrobić? Czekaj, od nowa? O kurde, od nowa. No nie... Aha. O, no miałem rację, tam pospadały te. Okej.
Cudownie. Jest coraz niżej. Dobra, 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 to jest zupa z bobra. Czy on jest bobrem w sumie? Nie wiem. Nie wiem, bo nie chcę sprawdzać, czy by z niego była dobra zupa. Okej, coś się stało, nie wiem co. Okej, tam. Nie gadaj! Nie trafiłem! No, no, no jak to? O, super. Mi się nie chce od nowa. Mi się nie chce od nowa. Lalalala. Uspokój się. Typie. Dobrze. Aha! Co za hop. I co teraz? O, cudownie. O, okej. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Okej. Nie chce mi się od nowa tego przechodzić. Proszę, zostaw mnie. Okej, to tyle. Nie było tak źle. Ten, co mu moc wyssał.
Co się stało z tym kryształem?
Aha.
Zniszczyłeś go! Stracił moc!
Rękawice to zrobiły?
Mhm.
Nieźle, ale co to było? Gdzie go znalazłeś?
Terror znalazł go daleko w dżungli! Terror zobaczył lśniący kryształ! Był ogromny!
Ciekawe.
Terror wziął sobie kawałek! Małp nie obchodziło! Małpy szalone!
Ciekawe.
Dzięki, to mi wystarczy. A jeśli chodzi o ciebie, trzymaj się z dala od kangurzej wioski. Następnym razem nie będę taki miły. Trzask prask, kumasz!
Jaki toksik. 7 minut go pokonałem. Damn. Stać mnie w ogóle na coś fajnego? Powinno. <gasps> Let's go. A to to? O, to też. Dobra, ale ja zakładam to. <laughs> Let's go.
S? W ogóle patrzcie to. Aha, o, działa. Jest ciemno jak nie wiem co. Tragicznie ciemno. Tu mu się nagle zmienił, no ten.
Kadzie!
O, <laughs> to znaczy, Kao, jak miło cię widzieć.
Aha.
Nad czym pracujesz?
Nie podglądaj, to ściśle tajne, póki
Okej.
No dobra. Chciałeś coś?
Tak, ruszam na misję, żeby odnaleźć moją siostrę i tatę. Chcesz dołączyć? Możemy wziąć twój samolot.
Obawiam się, że mój samolot nam nie pomoże. Zniknął. Bardzo to było dziwne.
Aha.
Zniknął tej samej nocy, co twoja siostra.
A, to kicha. Masz coś innego, czego moglibyśmy użyć?
Przypadek? Nie sądzę.
Złomek się nada. Zainstalowałem mu udoskonalenia z najwyższej półki. Jest teraz super szybki i w 50% przypadków działa na 100%.
Okej.
Jeśli zawiezie nas tam, gdzie trzeba, to chyba...
Na pewno. Trzeba jeszcze tylko dokręcić parę śrub, bo inaczej będzie się trząść jak galareta. Dlatego musisz przynieść mój specjalny klucz. Sam bym to zrobił, ale jakaś magiczna bariera blokuje wejście do jaskini lawy, gdzie znajduje się mój warsztat. Jeśli tylko przyniesiesz mi klucz, złomek będzie do twojej dyspozycji i dostaniesz jeszcze mnie w pakiecie.
No oczywiście.
Umowa stoi.
No cóż, <laughs> i się nagle zmienił na tego.
O!
Dobra, cóż. Lecimy w takim razie. Lecim. W ogóle te jaskinie lawy są bardzo ładne, not gonna lie. A, czekaj, tak.
Znowu jaskinie?
Mhm.
Ciemność, widzę ciemność.
Ja nie widzę ciemności. Nie jest tak źle. Oj, znowu się zamienił.
To ci się może przydać. Można nawet powiedzieć, że jest użyteczne. Tylko się nie popasz, a przynajmniej nie za bardzo. Szkoda by było, gdyby zabawa tak szybko się skończyła.
Yep. I to jest zresztą rzecz potrzebna do tamtej runy, żeby ją odblokować. Podać ci? Masz. Aha, co za... No nie wierzę. Ja ci podaję, a ty jak? Co ty? Niektóre przedmioty można zniszczyć za pomocą ładunku ognia. Spróbuj w nie uderzyć. No właśnie, na przykład to.
Drogi chłopcze, możemy zrobić, co tylko zechcemy.
Tak?
Tak.
Co jeszcze potraficie?
Zobaczysz, kiedy nadejdzie pora, ale tylko jeśli będziemy miały ochotę się tym podzielić.
No to zobaczymy. Możesz przechowywać do 3 ładunków ognia, jak zresztą widzimy w prawym dolnym rogu. Uderzając w ogniste przedmioty, zużywasz swoje ładunki ognia. Dokładnie tak. O kurde! Naprawdę? Ale przecież się trzymałeś. Jakim cudem on spadł? Przepraszam bardzo. Niektóre przedmioty można aktywować również za pomocą tego ładunku ognia. Proszę bardzo. I tak to sobie działa. No, pięknie. Dobrze, że to się tam nie liczy w tej nawie, czy coś takiego, bo szkoda by było. <laughs> O kurde. No naprawdę? Chłopcu celować nie potrafi. Dobra, lecimy. Aha, nie, no, se poleciałem fest, nie? Uderz w totem bumerang za pomocą ładunku ognia, aby otrzymać ogniste bumerangi. Tak, dokładnie. No i cudownie. Teraz nam to nie będzie przeszkadzać. I mam runę. O. O, bo tam jest studnia. Dobra. Wieczna studnia tam jest. No to zaraz sobie tam... Okej. Przy okazji zejdziemy, ale to jak będziemy wracać? O nie, to się spada. Aha, niewidzialne tekstury. Nice. A, i to są te takie, no właśnie, totemy mogą ci zapełnić nieskończoną liczbę ładunków. Zgarnę diamencika i lecimy dalej. Co my tu mamy? Coś na pewno. Tutaj też coś jest, ale dobra, to zaraz, bo tam pewnie po drodze będziemy iść. O, właśnie, dlatego. Mówię, że dobrze, że tu poszliśmy, a nie tam od razu, bo pomylilibyśmy literkę. I teraz kocioł i o, proszę bardzo. Gdzie mi tu machasz tą tabliczką? Chłopie, ja wiem wszystko. Niepotrzebne mi są żadne tabliczki. To jest znowu jakaś pajęczyna, która to trzyma. O, i mamy tu bumeranga. No, ale... Dziękuję. I to nam co da? O, widzę tam dodatkowe żyćko. Super. I trochę kasy.
Bardzo fajnie, przyjemnie, sympatycznie, dobra, leci. A! Nieważne. <laughs> Nieważne, tego nie było. Nie w tę stronę, Kao. Siema, Żabson. Nie spadaj! Nie! <laughs> Co to było? Dobra. Nieważne. Głupi kangur. Nie wiem, dobra. Tak naprawdę to ja jestem głupi. Nie wiem, co ja robię. Biedna. Dobra. Trudno. Niech sobie tam leży, no nic nie poradzę. Nie! Znowu spadłem. What the...
Tyle zachodu dla narzędzia? Tylko gadżet mógłby to wymyślić.
No, bez kitu. To prawda akurat. Jedźże. Okej. O, jest... Czekaj, tam jest połówka życia, ja po to idę. Tu jakieś lasery, ale to tam nie problem. To jest ważniejsze. To jakieś lustro w ogóle? O, mamy 4 na 4, mamy dodatkowy kontener, super. Nice. No ja sobie dołem już wrócę. Mamy runkę. Już mamy jedyna. O! Aha, bo ty mnie i tak nie trafisz. Bardzo dobrze. Ja za to ciebie trafię. Okej. O. Okej. Siemano. No, ale traf go. Aha. Trafisz? Dzięki. Wow. Siemano. Dobra. Zanim ja tu... Aha, dobra. W ten sposób. Ciekawe. Okej. Coś odkryłem chyba. Aha, nie mam tego, nie mam ładunków ognia, dobra. Czyli to pewnie będzie taki powrocik jakby, nie? Tu jest ładuneczek. Jest, a, dobrze. Idealnie.
Nice. O! Czekaj, ja to muszę się dostać. Okej. To tego nie było planowane. Dobra. No to tylko kasa, to tak... Mogliby dać coś więcej. Teraz jak ja mam przez to przejść? O, dobra, nie ma. <laughs> Myślałem, że nie mogę tego przeskoczyć. Dobra. Okej. Okej, zanim tam pójdziemy, to w sumie no nigdzie nie pójdziemy, bo nic nie ma. Myślałem, że coś jeszcze jest. Aha, to mnie bije. Człowieku, znaczy w sumie nie człowieku, tylko kaczko. Po co aż takie zabezpieczenia? To tylko głupi klucz. Ach, well. O nie, zniszczyłem sobie kasę. Najgorzej. O, diament. Nice. <laughs> Ciekawe. Fajna skrytka. Zaraz, pamiętam już, to się przyda. O, okej. Ja sobie tego bumeranga wezmę. Czekaj, czy jesteśmy wampirem? Nie, myślałem. Jednak nie. O, mamy cały napis, nice. Bardzo dobrze. Dobra, teraz to. Jeszcze tamten. Dobra, i teraz jak to się robiło, żeby je przestawić? Tak. Dobrze. O, bo ja muszę w to. Przeraża mnie, jak to się buja. Okej. Nawet nie wiem, co zrobiłem. W sensie... Celowałem to, to celowało w lustro, które celowało tam. A to lustro celowało... Okej. Nieważne. Mamy klucz. Jak go zabrać, halo?
A, Y. Wspaniale, udało ci się Aha, on tu jest. Wszystko w porządku? Jakieś siniaki? Tak, zaraz będziesz miał na twarzy. Biedactwo. Oczywiście, że tak. Chodzi o mój drugi. Przygotowujemy złomka na wielką przygodę. Śmiało... Oj, sorry. Podążał tam, gdzie nie dotarła żadna łódź. Dzięki Kao spotkamy się na pomoście, kiedy będziesz gotów. Niewiarygodne. <laughs> Też tak sądzę. On tu sam mógł przyjść dosłownie. Ale runę mi dał. Chociaż tyle. Dobrze, zgarnęliśmy wszystko. Dwóch diamentów nie znalazłem. No ale to trudno. Kiedy indziej sobie to zgarnę najwyżej. I zapomniałem o...
Mamy wszystko, czego trzeba. Potężne rękawice, motorówkę, entuzjazm. No, przynajmniej jeden z nas. Ty tryskasz entuzjazmem jak Kaja, kiedy mama każe jej posprzątać pokój. Nieważne. Chodźmy się spotkać z gadżetem.
Zapomniałeś o czymś?
Nie. Miałem nadzieję, że ty zapomniałeś. Dobra, dobra, ale ciężko będzie się żegnać z mamą. I pewnie nie będzie zadowolona, że włożyłem te rękawice.
Może tak, może nie. Kto wie?
Nie, nie ma mowy.
Ale żeby się nie O, okej.
Ale mamo, proszę!
Żadnego mamo, Kao. Te rękawice są niebezpieczne. Walt, wytłumacz się w tej chwili.
Rękawice? Może nie tak niebezpieczne, jak myślisz.
Może to za mało.
Mamo, noszę je już od kilku godzin i...
Co?
Nic mi nie jest! Są bardzo przydatne.
Damn.
To prawda, początkowo byłem sceptyczny, ale u Kao jest lepiej. Działają inaczej niż u Kobiego.
No i to rękawice taty.
Okej.
To jedyne, co mi po nim zostało.
Próbujesz mi tu zgrywać, biedne dziecko?
Dlaczego to nigdy nie działa?
Oglądasz za dużo tuktaka, skarbie.
Tuktaka? Mamo, jak możesz na coś narzekać, jak nawet nie wiesz, jak to się nazywa?
Nieważne, wróćmy do tematu. Nie będę odbierać ci tych rękawic siłą.
Czy to jest nawiązanie do TikToka?
Więc, Walt, ty za nie odpowiadasz. Miej je na oku.
Masz moje słowo.
Dobrze. Kao, obiecujesz, że wrócisz do mnie cały i zdrowy?
Oczywiście, mamo. Obiecuję.
O,
To idź, kop tyłki, rąb i siekaj, wal w kinole.
co jest?
<laughs> Czy jak wy tam, dzieciaki, teraz mówicie? Tylko znajdź tatę i siostrę i sprowadź ich do domu.
Coś ci wpadło do oka, trenerze?
O,
Tak, tak właśnie było. Już dobrze.
tak było, nie zmyślam.
Chodźmy. Głodna dżungla czeka. Bądź gotowy. Spotkasz jednego z największych mistrzów sztuk walk.
Pozdrów Jajabaję, skarbie.
Nice.
Powinnaś iść z nami, mamo.
O, nice.
Moglibyśmy razem spuszczać łomot. Bylibyśmy nie do zatrzymania.
Trzeba pilnować wioski. Wystarczy, żebym zniknęła na 5 minut, a ktoś dostanie strzały w kolano i za chwilę nie będzie do czego wracać.
Coś miałem powiedzieć, zapomniałem co.
Dasz sobie radę. Jesteś kangurek Kao.
Nice. Przypomniałem sobie. Tak miałem mówić, że kurde, ale też żeby tak walić w kinola, to tak... To jest straszne, to jest taki, powiedziałbym, czuły punkt w sumie. Jak dostaniesz w nos, to nie jest przyjemne. Przebiorę się z powrotem na to. Szczerze. Ty, mogę... <gasps> Okej. To jest fajniejsze, tylko czekaj. Tak, to będzie bardziej pasować. Więc to było jak na razie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał i że widzimy się w kolejnych oraz słyszymy. Na razie. No i cześć.